Gdyby pani spotkała taką osobę, jak radzić? Bo my często spotykamy się na pogrzebach czy po pogrzebach jako kapłani i człowiek nie wie czasami, co powiedzieć. Jak pani by pocieszyła taką osobę?
No bo my sobie mówimy, a bądź taka, bądź taka, bądź dzielna, a to, ta, a to tamto.
Mhm.
No i to, ale to nic nie pomaga. Ale to wtedy, to wydaje mi się, że tylko w modlitwie jest ta nadzieja, ta, że to jest takie uspokojenie, które w pierwszym okresie to właśnie to najbardziej pomaga.
Mhm. Czyli polecać, polecać modlitwę, która, która koi ból.
No. Tak, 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 tak. To w tym pierwszym okresie to tak.
To możemy się pomodlić chwilkę, dobrze?
No, dobrze.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Świętego Amen. Za duszę świętej pamięci Ryszarda Lisa. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, my odpuszczamy naszym
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. Pan miał mi jakieś zdjęcia pokazać rodzinne, jeśli można.
Tak, tak, dobrze.
Ja bym chętnie zobaczył.
To dwoje młodzieniaszków.
Pięknych i młodych.
Ślub braliśmy w Szczecinie. Udzielał ksiądz, z którym razem byliśmy w liceum.
Ile wam się udało razem szczęśliwie przeżyć?
dwadzieścia pięć.
dwadzieścia pięć lat.
Tak.
To co się stało, że zostaliście rozłączeni?
No, zginęła żona w wypadku samochodowym. Pijany kierowca na, najechał i zginęła praktycznie na miejscu. I to taki przypadek, że, że mnie tego nie było, bo ucierpiały wszystkie moje trzy kobiety, czyli żona, córka i wnuczka. Wieczorem na spacer sobie wyszły, no i szły prawidłowo lewą stroną, tam w tej miejscowości, gdzie córka mieszka. Żona z tyłu, córka nios-, prowadziła wózek, a córka niosła dziecko na, na ręku, dwuletnią wtedy, tą wnuczkę. No i od tyłu najechał, żona przez samochód przeleciała, yy, córkę z tym potrącił bokiem, zmarł.
I co człowiek czuje, jak dowiaduje się, że ta osoba najważniejsza w życiu już, już jej nie ma tutaj?
No to, to jest bardzo trudno się pozbierać. Człowiek żyje jak manekin. Sam, że tak powiem, sam pogrzeb to się da przeżyć, dlatego że jest w formie ceremonii, pewnej uroczystości i tak dalej. A po pogrzebie się zaczyna przeżywanie. Także, że tylko dzięki pewnym przyzwyczajeniom i zmuszaniu się do, do pracy, żeby dalej funkcjonować, to to jakoś się funkcjonuje. Ale to mówię, to jak, prawie jak robot człowiek żyje, póki to, te emocje się nie uspokoją, nie, nie zejdą głębiej.
Mhm. A ile, ile właśnie potrzeba czasu? Bo mówi się, że żałoba trwa zwykle rok zwyczajowo.
I, i, i wie ksiądz, to mniej więcej tak się sprawdza w, w naturze. Po roku już to tak nie boli, nie ma takich chwil, kiedy, <clears throat> kiedy łapie żal za tego i bez względu na to, gdzie by się człowiek znajdował, to mu same łzy ciekną, nie może powiedzieć słowa, takie, takie są emocje po, po utracie najbliższej osoby.
Ale to jest tęsknota, czy żal do kogoś, o coś?
Jakby to powiedzieć? No takie trochę poczucie niesprawiedliwości, że, że dlaczego mnie to spotkało.
Przekonanie wpływające z naszej wiary, że no jest zmartwychwstanie, że, że ona jest w niebie.
Tak, to po, pocie, pocieszenie może daje, bo taką świadomość, z taką świadomością jesteśmy wychowani i tak dalej, ale jest jakaś taka nie, niezgoda, niezgoda wewnętrzna z tym, że, że no to życie jest niespełnione.
Czy to pomaga, czy to...
I, i no tak uważamy, że właśnie szkoda właśnie, że ten nasz partner, którego emocjonalnie y, traktowaliśmy i tak dalej, że on nie ma tego życia spełnionego, że, że wszystko, co razem jeszcze mogło być, to już się nie wydarzy.
A jak tutaj rozumieć w takim momencie właśnie tą, bo modlimy się od małego praktycznie.
Taka, takie poczucie.
Ojcze nasz, który jesteś w niebie, niech się spełni Twoja wola. I jak Pan się zgodzi z tą wolą Bożą?
Mm. Człowiek chyba ma więcej buntów w tej chwili niż, niż to, co z religijnego przekonania wynika i z tego. Trudno, trudno się pogodzić.
Panie Romanie, tak chciałem zapytać, czego osoba w Pana wieku szuka w biurze matrymonialnym?
A to jak żona zmarła, to po pewnym okresie tam się zgłosiłem, żeby się może z kimś zapoznać, bo we dwoje i mieć towarzystwo to jest całkiem inaczej jakoś, jak samotnie, zwłaszcza jak tutaj nie ma się za wielkiego towarzystwa, nie pochodzi się, nie jest się miejscowym. O, to z tego względu.
Bo ile Pan ze swoją żoną przeżył lat, jeśli można spytać?
To gdzieś dwadzieścia pięć pewnie. Moja żona zmarła na raka. Tak.
A co się wtedy czuje, kiedy człowiek widzi, jak ukochana osoba gaśnie w oczach?
No to bardzo jest przykro, bo człowiek jest bezsilny, nie może pomóc, a trzeba to wszystko przeżyć.
Ale pan próbował spotkać jednak osobę, jak już się wszystko poukładało, pan spróbował spotkać kogoś, kto by wypełnił pustkę.
Próbowałem, tak. Spotkałem taką osobę.
I z, i z jakim efektem?
Yy, yy, <laughs> może tak.
Bo chyba te randki w wieku waszym są już inne niż w wieku nastoletnim.
Yy, spotkałem taką bardzo przychylną osobę i ładną, ale znowu sytuacja taka się wytworzyła, że poszła na operację do szpitala, bo tam mi coś woreczek dolegał, to tamto. I po operacji okazało się, że rak wnętrzności zgryzł. I kilka dni i też po wszystkim.
Jest taki dy- dylemat. Ten z niebieskimi to jest taki bardziej chłodny, on jest w moim typie bardziej, ale kobiecie to myślę, że się ten będzie bardziej podobał.
Aha. Czyli trzeba zrezygnować znowu z siebie.
Także
A można się przyzwyczaić do samotności?
można, ale to zawsze będzie bolało.
Co najbardziej boli w takiej samotności?
To trudno, trudno tak wyrazić słowami, bo to jest no, już domena uczuć, ale no, to jest tak z pogranicza, powiedziałby, depresji, że człowiek traci wiarę w sens swojego bytu. Trudne chwile to przynajmniej mężczyzna może sobie radzić sam, może sobie to tego, a, a bardziej szczęściem chce się dzielić. No.
I wraca się do domu i nie ma z kim.
Tak, tak, nie ma z kim.
To poszukajmy tych kwiatów i może będzie z kim.
No, nie. <laughs> Może.
Proszę bardzo.
Piękny i taki urozmaicony.
Takie cieplutkie kolory, nie?
No, zapraszamy do naszego stolika, panie Tomku.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór, witamy pana serdecznie. Marysiu, chciałam ci przedstawić pana Waldemara, o którym ci wspominałam. To jest pani Maria właśnie.
Miło mi poznać, tak.
Bardzo miło. Waldek, Zawiec.
No, no. Może, może pan mówić mi Marylka.
<laughs> Marylka.
<laughs> Tak.
Bardzo miło.
No, widzę piękne kwiaty.
Na początek znajomości.
Miłego wieczoru.
Pani Renato, pani pomaga ludziom szukać tego, za czym tęsknią, czyli miłości. Natomiast ja jestem ciekaw, czy pani sama kiedyś przeżyła taką piękną, romantyczną miłość, która dała pani wiele siły na długie lata.
Czy romantyczną miłość przeżyłam? No może przeżyłam w wieku piętnastu lat, bo to była pierwsza moja taka spontaniczna miłość. A dojrzalsza miłość to już był mój mąż, którego poznałam kilka lat później. No i założyliśmy małżeństwo. Urodził się syn z tego związku. Trwało to też jakiś czas. Później niestety mąż umarł i zostałam sama.